Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Granny Trójka. Z racji tego, że gra jest dosyć świeżutka, z tego co tutaj widzę, data premiery na Google Playu jest pokazane, że była trzeciego czerwca, czyli wczoraj, więc naprawdę bardzo niedawno i chciałem taki pierwszy raz w tej giereczce odpalić na odcineczku. Później pewnie będziemy sobie to przechodzić na live'ikach. No i co ty mi, kurde, tym twarzem tutaj podjeżdżasz? Ja na razie nie znam mapy, chcę, chcę na razie się zapoznać z tym wszystkim. Mamy, moi drodzy, intro, wchodzę... Po co ty chcesz tu wchodzić? Po co ty tu wchodzisz? Co jest tam takiego, kurde, ciekawego, że ty tam włazisz? Widzisz, że to, kurde, wygląda przerażająco, to ty jeszcze tutaj leziesz. No, otwierasz bramę. Nie, absolutnie nikt cię nie widzi przez tę kamerę, absolutnie nikt cię nie widział. No i co? Wejdę tutaj i od razu będę chciał stąd uciekać. To po co włazisz? O, już mi ktoś zamknął drzwi. No i już jest dupa. No. Sam, sam się o to prosiłeś, ciulu. Wow, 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 wow. Prawdopodobnie te wszystkie rzeczy będę musiał ogarnąć, czyli most, czyli tę bramę? No nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja bym po... <gasps> Nie wiem, czemu się wystraszyłem. Dzień dobry, dziadyga. Ej, no bez przesady, żeby mnie od razu postrzelić. Aczkolwiek, kurde, no wtargnąłeś mu na posesję, dziadygi. No to cię postrzelił. No nie wiem, na co ty liczyłeś. Wchodzisz do kogoś, kurde, obcego, wchodzisz mu na posesję i, kurde, na co ty liczysz? No ale dobra, moi drodzy, wstałem w celi. Czy mogę to otworzyć? Nie, dobra, tutaj... O kurwa, ale się zesrałem. Ej, totalnie się tego nie spodziewałem. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Mam i podejść i zajebać? Nie wiem, co ja mam zrobić. O, w dupę, co to miało być? Co do ciula to miało być? Wkurza mnie ta myszka, my się pisie, ale nic z nią nie zrobię. I... Nie no, to jest dalej zamknięte. Tutaj nic nie ma. Czemu zamknęli mnie w celi i mnie jeszcze, kurde, straszą? Ej, dziadyga, pomóż mi. No otwórz tą. O, ej, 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 dobra, dobra, dobra. Ale ja tu łeb jestem. Tutaj mamy lockpick. Muszę przytrzymać. O kurde. Ale to będzie hard, moi drodzy, jak ja tego nie ogarnę. To będzie ultra hard dla mnie. Ale okej, próbujemy. Otworzyłem. Lockpick dalej mamy ze sobą. Super. Teraz telefon mi się zaświecił. <gasps> Kurwa! Ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Ja nie wiem, co ja mam robić wtedy. Ej, to jest straszne. To jest straszne, jak ona się tak pojawia. Ona nie powinna się tak pojawiać. Ona niech da mi spokój. Daj mi spokój, Mendo. Babcia i dziadek to, to, to jeszcze spoko, jak szło ich tak ogarnąć. Ale tutaj... O, ten ziomek, ten ziomek nie znalazł tego, co ja. Ten ziomek nie znalazł lockpicka. Boję się za każdym razem obracać, bo jak się obrócę, to będzie jakiś... Będzie ciul. Dobra, sprawdźmy, czy masz tutaj piękne kości, czy masz coś w buzi. Coś wokół masz, nie? Wokół nic nie masz. To ty tutaj nic nie miałeś w celi. No, w sumie gdybyś coś miał, to może byś uciekł. Ale nie miał nic. Tymczasem my się pysie, spróbujmy wydostać się na zewnątrz. Nie wiem, czy powinienem chodzić tak wolno. Ja chodzę naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo powoli.
Okej. Wszystko, wszystko tutaj otwieram tym lockpickiem. Ja zamknę. No, najgorsze jest to, że to sterowanie jest mysie pysie naprawdę, naprawdę ciężkie. Tutaj sobie zamknę i tutaj czuję się troszeczkę bardziej bezpiecznie. Uff. Nie znam rozkładu w ogóle tego domu, co mnie troszeczkę niepokoi. Muzyczka zrobiła takie tak jakby coś było tutaj gdzieś w pobliżu. Nie no dobra, miejmy nadzieję, że nie ma nic. Mam wrażenie, że coś tam jest. Ja się schowam tutaj. Ja się tu schowam. Czy coś tam było? Idę, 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 idę. Dobra, spokojnie. Przejdź sobie. Idź paszą won. Nie, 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 proszę mi tutaj bez takich dźwięków. A dobra, dziadyga ma shotgun. Dziadyga ma shotgun. Czy mogę? Ja nie wiem, wiecie co? Jak ja bym miał lockpicka, jakby podszedł, jakbym mu pieprznął tym lot... Co ty robisz? Nie no, chyba nie będzie mógł do mnie strzelać. Ja bym mu to z ręki po prostu zabrał. Oddaj to, dziadyga, w dupę ci wsadzę tego lockpicka. Oddaj to. Dobra, na razie zaczekajmy, na spokojnie, niech dziadyga sobie pójdzie. Ja będę tak powoli, powoli. O Boże, ale się wystraszyłem, a kot po prostu tutaj przeszedł. O Boże, kitku, kitku, miałku. Co jest, co jest? Tak wstałeś dopiero. Teraz patrzysz przez okno i polujesz na ptaki. <gasps> O kurwa! Nie mogę się obrócić! Schowaj się, kurwo! Zlokalizowałem babkę. Nie zaczynam dobrze. A cóż to jest? Co to za rytuały? Czy mogę to... I need a padlock key. Ciekawe, co oni w piwnicy trzymają. Na pewno same dobre rzeczy. Same przyjemne, dobre, niesamowite rzeczy. Dobra, tuptam przed siebie, nie patrząc za siebie. Spróbuję pójść na górę, skoro oni byli wcześniej... O kurwiszon. Jebać górę. On idzie za mną. Nie mam jak biec. Nie mam jak biec. Boże, denerwuje mnie to. Strzela do mnie! On do mnie strzela! O! Jestem totalnym noobem. Odpaliła mi się aż reklama. Mamy dzień trzeci. Szybko te dni mijają. Pewnie się ze mnie w tym momencie śmiejecie, ale to nie była moja wina. Widzieliście. Uciekam przed dziadygą, a tutaj kurde mi zza winkla babka wychodzi. Nie znam jeszcze rozkładu tych wszystkich pomieszczeń. Tu jest wyjście, więc tu czuję się bezpiecznie. Nie, nie czuję się tu bezpiecznie, tutaj mnie schwytano. Dobra, natomiast yy, przyjrzyjmy sobie wyjście na przykład tutaj, podwórko. Tutaj coś się świeci. O, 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 widzicie? Ej, strasznie dużo tej amunicji. Jakby się w końcu udało dziadydze zabrać broń, to byłoby gicior. Nie widziałem żadnego tazera, nie widziałem nic, co mogłoby mi faktycznie pomóc yy, zabrać mu tę broń. Dobra, tam coś się świeci. Coś mi się wydaje, że to będą yy, kolejne sztuki amunicji, ale mogę się mylić. Cóż to tutaj mamy? Co to jest?
Co to jest? Stone. Kamień. Mamy tam... Ej, czy to jest kolejny kamyk? To wygląda jak kolejny kamyk. I fajnie, że w inwentarzu mogę mieć teraz parę rzeczy. To jest spoko. Szkoda, że nie mogę amunicji. O kurwiszon! O, dlaczego ona? O, dlaczego? Strzel do niej! Strzelić do niej powinieneś, nie do mnie. Patrz, co mi się pojawiło tutaj z dupy. I ona mnie przytrzymuje. Ja nie mogę iść nigdzie. To też nie była moja wina ta śmierć. Jak ja jestem słaby. Ale chciałem pierwszy raz odpalić razem z wami. Ej, no bez jaj. No bez jaj, ja tylko... O cholera, i ja teraz... Nie, no bez jaj. Otworzyłem drzwi i ona od razu tam była. Nie słyszałem jej ani nic. Nie miałem jak zareagować, to jest naprawdę easy. Może się pomyliłem i to nie jest easy. Ostatni dzień, moi drodzy. Kciuk w górę za starania i tak się należy. Dobra, mam dwa kamienie. Nie wiem, po co mam te kamienie, ale mam dwa kamienie. Najgorsze jest to, że ta kurde menda od razu wyszła. Jak tylko stąd yy, wyszedłem wtedy. Czy ja mogę kamień włożyć tutaj? Prawdopodobnie nie. I... A, je, czekaj. Kind of pedestal. Dobra, czyli tutaj coś... A, takie wazy chyba trzeba położyć czy coś, nie wiem. I wtedy to się jakoś odblokowuje, później kluczyk się tam wsadza, dobła, dobła, dobła. Tylko że najgorsze, jak ona tutaj wyjdzie, a ja nie chcę, żeby... No i chujów sto! Najgorzej, najgorzej na świecie, tu nie ma jak się schować. Najgorzej. Ja tu się nie schowam. Oszust, oszust jesteś. Oszust. Nie wejdziesz tu. Jestem w swojej klatce zamknięty. Proszę mnie zostawić w spokoju. Jestem grzeczny. Zamknęliście mnie tutaj. No nie chcecie mnie skrzywdzić, prawda? Nie ma go. Dajcie mi spokój. Jeszcze ta muzyczka. Ta muzyczka w ogóle nie pomaga. Dobra. Nie wiem, ta część wydaje mi się najbardziej taka straszna w porównaniu do pozostałych. Matches. Mm, zapałki. Nie wiem, do czego mogą mi służyć zapałki, ale idę na górę. Nie idę na górę, nie idę. Boże, ona znowu się pojawiła. Ona znowu się pojawiła. Nie, najgorzej na świecie. Ona blokuje całkowicie. Dlaczego ona się pojawia w takich mega randomowych momentach, zwłaszcza jak ktoś mnie goni? Wysyłacie mnie do domu? Nie? Tak? Do samo... Nie, to nie wygląda... Dlaczego petardę do samochodu? To trochę jak ja, który gotuje z petardami i wrzuca je do garnków, ale...
Dlaczego oni się wysadzili w powietrze razem ze mną? <laughs> Game over, ale zabiłem ich. Pozbyłem się babci i, i dziadygi. Wygrałem. Znaczy to takie... Razem wygraliśmy. <laughs> Dlaczego oni się też wysadzili w powietrze? Moi drodzy, ta część wydaje mi się dużo straszniejsza. Jestem totalnym nieogarem. Ale mam nadzieję, że na... Przestań strzelać, jak mówię. Ale mam nadzieję, że na streamach mniej więcej sobie jakoś wspólnie poradzimy. Więc możliwe, że nawet dzisiaj będzie streamek z tego. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Przypominam również o możliwości wspierania kanału w opisie tego filmu. Niebieski guziczek wesprzyj. Każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusiki, a ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Natsu oraz Memesik. Dzięki ślicznie za wsparcie kanału. Trzymajcie się, pa pa!